Cześć, witajcie. E, weekendzik, niedziela rano, e, godzina e, szósta, może nawet kilka minut przed. No i co? No i uderzam na rybki. E, mam dwa kije ze sobą, jeden do dwudziestu ośmiu gramów, będę używał właśnie na troszkę grubiej, może szczupak, może kleń. E, no i oczywiście mam kijek do dziesięciu gram, może tak na pstrąga. Jeszcze nie powiem wam szczerze, nie wiem, gdzie będę uderzał. Na razie jestem na troszkę takiej większym odcinku mojej ulubionej rzeki. No zobaczymy, co wpadnie. Także trzymajcie się, oglądajcie, a jak lubicie kanał, subskrybujcie, żebyście nic nie ominęli. No i tyle. Piąteczkę, do zobaczenia. Jest. Bardzo powoli ciągłem. Klenik chyba, albo pstrążek, jeszcze nie wiem. Chyba klenik. Bardzo wolno zwijałem, zobaczcie, klenik. Nie wiadomo jaki nie jest, no ale na pewno ponad trzydzieści centymetrów. Fajna już rybka. No zobaczcie. Jest klenio. No zobaczcie jeszcze raz. O, taki klenio. Troszkę ma, widzę, płetwę zjechaną. No ale Jest. Jest rybka. A się wypięła. Uff. No nic. Próbujemy dalej. Jest. Jest. Klenio chyba? A jak? Klenio. Chodź. O, no jeszcze wpadł. Elegancko. Dobra. Pam, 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 pam. Na trawkę go. Akurat się wypiął. Od razu go wypuścimy. Oho. No stój. Około trzydziestu pięciu centymetrów, ale jest tłuścioch. Zobaczcie. Przepiękny klenik. No zobaczcie. O, zobaczcie. Nie wiem, czy to jest, to jest chyba szczur. Albo jakiś gryzoń. A ty, ale mi wyszedł pstrąg pięknie, albo kleń. Niestety nie trafił przez wodorosty. No ale pięknie to wyglądało. Patrz, znowu nie trafił. O. Dobra, trzech razy sztuka. Jest. Do trzech razy sztuka. Aha. Teraz muszę ją wyciągnąć, rybkę. No.
Dobra, przydaje się podbieraczek z długą sztycą. Jest! O! Piękny pstrążek. Piękny pstrążek na trzy razy. No zobaczcie. Przepiękny pstrążek. A trzy razy uderzał. Już go daję do podbieraczka. I wypuszczamy. No uciekaj. Szedł. Jest następny. Ale skacze. Ale skacze. Z tego samego miejsca. Jest drugi. Jego na kiju chyba wyciągnę. Ach. Już mniejszy, ale wciąż piękny. No, a rybka znowu do wody. No, uciekaj. Dobra. A trzeci. Trzeci z tego samego miejsca. Trzeci maluch. W sumie co, zrobiłem z pięć rzutów? Z pięć rzutów i trzy ryby. No. O, taki maluszek. Jeszcze jak się zapiął nieładnie. O nie. W sumie za pysk się zapiął, tylko przy holu. No zobaczcie. Piękna rybka. Przy holu się zaplątał.
No witajcie, e, a więc e, rano skończyłem o godzinie dziesiątej. Widzieliście zresztą pogodę, miałem kurtkę przeciwdeszczową, padało. Warunki były niezbyt sprzyjające, no i minęło parę godzin, jest teraz szesnasta. E, pogoda całkiem inna, w ogóle w kratkę dzisiaj. Słoneczko, naprawdę się zrobiło ciepło. Kurtkę zostawiłem w samochodzie, no i e, zobaczmy, może jeszcze się uda do wieczora coś wyskubać. Także oglądajcie, trzymajcie się, no i połamania. Słuchajcie, widziałem przed chwilą ogromnego szczupaka. Metra nie ma, ale nie wiadomo jaki tam. Wiele mu brakuje, ręce mi się aż trzęsą. I co robię? Do mojego przyponu zero trzy trzy daję przypon zero dziewięć z fluo, zakładam gumę, no i zobaczymy, czy się skusi. Nie wiem, czy odpłynął. Zgubiłem go, powiem wam szczerze. Zniknął mi. Nie widzę go teraz. Jest. Patrzcie na te bydle. Zobaczcie na to. O. O. Ale to będzie walka. Nie mogę go tam puścić. Do tych krzaków. O rany. Ja mam kijek do dziesięciu gramów. O, ba, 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 ba. No nie, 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 przyjacielu. Nie ma jak niezawodny kanibal clown. Oj, to będzie długa walka. O nie, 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 nie. Nie w krzaki. Wróć. Wróć. No nie mogę go zatrzymać. Nie mogę go puścić w te krzaki tam. Tak samo tu. O rany, co za ryba. No patrzcie. Zobaczcie podbierak.
Ja pierdziel, jest mój! Nie wierzę! O, jaki on jest ciężki! Uff. Chłop, no ja nie mogę, to nie wiem ile. Ręce mi się trzęsą, zobaczcie. To metr nie jest, ale... Jezus Maria. Uff. O rany, wyciągłem, udało się. No. Ojejku. Zobaczcie na tego grubasa. To jest moja ręka. On ma dziewięćdziesiąt dwa centymetry. Rybka jest po prostu kosmiczna. Jestem tak szczęśliwy. Zobaczcie jeszcze raz. Ha, ha, ha. Stój, stój, stój. Zobaczcie na to. Taka gruba dziewięćdziesiątka. Jest prze, przekozacka. Na tej wędce to miałem zabawę taką, że głowa mała. Ja dam ją chwilkę do podbieraka, żeby sobie odpoczęła. Zrobię jeszcze fotkę. I jest dobrze. Ja właśnie dochodzę do siebie po walce. Jeszcze mi się ręce trzęsą. Rybka jest w podbieraku. Naprawdę mi się ręce trzęsą. Położę kamerkę na, na ścieżce. Rybka już jest dobrych może trzy cztery minuty w podbieraku. Już naprawdę może wrócić. Jest w pełnej formie. I co mogę powiedzieć? E, okulary polaryzacyjne dla spinningisty to jest po prostu skarb. Gdyby nie one, bym nawet nie pomyślał, żeby założyć gumę, e, czy, czy nawet bym nie zobaczył takiej ryby, nie? Ale powiem wam, jest e, dawno takiej grubej w tym roku nie złowiłem chyba jeszcze takiego pajka. E, przynajmniej w takiej, w takiej wadze, bo waży naprawdę dużo. Ledwo go mogłem podnieść do zdjęcia. E, no i co? Hmm. Wypuszczamy rybkę. No patrzcie jeszcze raz. Jakie bydle. No już, już. Oj, z podbierakiem chcę iść. Krokodyl. Jest. Jest okonik. Zobaczcie, jaki garbusek piękny. O, wbij mi się, wbij mi się, kotwica. Zobaczcie.
A już widzę, że chcesz wyjść, to uciekaj. O. Jest konik. Jest następna rybka, ale to jest pstrążek. Ho, ho, ho. To całkiem przyzwoity. Dwie kotwice zapięty. Zaraz cię będę uwalniał, przyjacielu. No, zobaczcie. Pięknie w dolną wargę się zaczepił. Chyba wydaje mi się, że ta druga kotwica się wbiła jak przy holu po prostu. Dwa groty. No chyba będę musiał nożyczki wziąć, a może nie. No. Zobaczcie. No. Tak nie wiem, tak około trzydziestu kilku centymetrów. O shit. Jest. Jest ryba. Pstrąg, pstrąg. Oho, ho. Mhm. Ale piękne. Chodź tam. Zaplątał się troszkę. No zobaczcie, jeszcze większy. Fajnie się wbił przez nos. Zero problemu z odczepianiem. Zobaczcie. Przepiękny. No. A ty. Coś ściągło.
Jest. Jest okonik. A jak? Tak czułem, że jeszcze jakieś garbuski tu będą. Ojej. Miałem nadzieję troszkę większa. No ale ryba to ryba. Szedł. Przy pierwszym opadzie. Cóż to jest za gigant? No nie. Zobaczcie. <laughs> Jaki śledzik. No chyba mój rekord dziś. Jest rybka. Coś tu jest. O, kropek malutki. No. Taki śledzio. No uciekaj. Jest. Jest. Jest coś. Ale chyba podciąłem. Chyba podciąłem pstrąga. Mhm. No niestety. Ten się nie liczy. No, spokojnie. Dobrze, tylko za skórkę delikatnie. Hop, uciekaj. Także nie liczymy tego. <laughs> Jest coś. Coś jest, ale nie wiem co. Troszkę się zachowuje jak klenik albo, albo pstrąg. Troszkę jak kleń się zachowuje. Nie, okoń. Całkiem przyzwoity okonek. Hmm. Piękny. Piękna ryba. O, ho, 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 ho. Hmm. Już.
Tak około dwudziestu pięciu centymetrów. Fajny, fajny okonik. E, zanim się z wami pożegnam, e, dwa słowa. E, oglądajcie materiał do końca, bo jeszcze jedną rybkę wstawię z wczoraj. Udało mi się wyskoczyć na półtorej godzinki i złapałem naprawdę fajną rybkę. Ale po prostu nie miałem wystarczająco dużo materiału, żeby zrobić oddzielny film. I co? E, jestem w wodzie. Musiałem iść po woblerka, bo jak widzicie, rapali się nie zostawia w wodzie, niestety są za drogie, więc musiałem brodzić, jakby to powiedzieć, brodzić bez woderów. No i co? Jak wam się podobało, to zachęcam do subskrybowania kanału. Dzwoneczek, znacie to, łapka w górę, jak wam się podoba. Postaram się niedługo wrzucić następne filmy, także trzymajcie się, pozdrowienia i połamania. O, co to jest? Jak pstrąg to naprawdę ładny. Ale... Oho, ho. Zobaczcie, jak się kijek gnie. Pstrąg chyba. To bardzo ładny. Ale piękny. Podbierak. No. Piękna ryba. Ale ryba. Naprawdę jest ogromny. Zaraz go odhaczymy, damy na matę, zmierzę go z ciekawości. No zobaczcie. Ryba ma czterdzieści sześć centymetrów. No ale patrzcie, jaki kawał ryby. No i co, mam pięknego pstrąga, czterdzieści sześć centymetrów w podbieraku. Na kijek Westinka do dziesięciu, dwa do dziesięciu grama. Przynęta, mój chyba ulubiony wobbler, nie ma lepszych dla mnie. Salmo Fanatic. Już rybkę wam pokazuję i zaraz wypuszczamy. Naprawdę jest piękny, taki aż garbaty. Naprawdę piękny i mocny. No zobaczcie. Super rybka. Także powiem wam, że już mi z podbieraka chce uciekać. Jest naprawdę bardzo mocna, więc wypuszczamy. No zobaczcie. No, uciekaj. Poszła. Wyszła mi z tamtej dziury. Widzicie, to jest taka łacha, a tam jest pewnie około półtora metra w tej rynnie. Więc spróbuję jeszcze chwilkę tu porzucać, może jeszcze coś wyjdzie.